Mieszkańcy Rogalinka znają Michała. To ich sąsiad. Od kiedy choroba przykuła go do wózka inwalidzkiego, pomagają mu jak tylko mogą. Wspierają go nie tylko materialnie, ale ofiarowują mu również dużo życzliwości i ciepła. Teraz jednak Michał potrzebuje ciepła, które ułatwi mu przeżycie kolejnej zimy.
Ścinam i ładuję sobie do wiaderka, nie, węgiel.
I później?
Później ustawiam tu, no i zawożę do domu, nie? Żeby tą węglarkę napełnić.
Ja muszę mu tam ten węgiel w garażu, worek otworzyć, odwiązać i ustawić mu tak w takim miejscu, żeby on miał dojazd do niego i stamtąd sobie wsypuje do wiaderka i tym wiaderkiem, te wiaderko sobie kładzie między nogi na wózek i jedzie do pomieszczenia i tam wysypuje sobie do węglarki. No i później jest też pełno popiołu, wszystkiego nasypane i też trzeba tam to sprzątać, ale no najwięcej to chodzi o to, żeby nie co roku malować, bo ściany to są straszne, co roku trzeba malować, a niedawno miał odnowiony cały ten dom. I tu i na farbę trzeba znowu zbierać i to. I chodzi o to, żeby no nie malować co roku, tylko żeby miał gaz i żeby się tak nie męczył z tym węglem, nie?
Kładę tu, podnoszę i wsypuję do węglarki, nie? Węgiel. Bo ja sobie jedną ręką nie sięgnę, żeby otworzyć, a drugą nałożyć węgiel. To muszę tak zrobić, nałożyć węgla i dopiero zamknąć, nie? To już mi tu się nadymi.
I ściany później są czarne.
Tak.
I nogi ma całkiem niesprawne, a ręce no ma sprawne, ale do góry ich nie podniesie. Żadnego takiego ruchu nie może zrobić szybkiego, żeby tam tak, o jak chociażby do tego pieca nie otwiera ten piec, to najpierw go otworzy, później musi jedną ręką, musi tu się przytrzymać, bo inaczej nie da, bo on jest leworęczny. Zanim on włoży do tego pieca, no to już mu się też nadymi, nie? No i to jest właśnie i ten popiół taki mu tam wylatuje i strasznie jest, no.
Sąsiadką jestem też i jestem opiekunką jego. I problem jest w tym, że on pali w tym piecu i bardzo mu się dymi z tego pieca. Nieraz się boję, żeby on się nie zaczadził, nie? Bo to różnie jest. On tam też jest niepełnosprawny i tymi rękoma tak nie może do tego pieca tam trafić nieraz, bo jeszcze mu się ten węgiel wysypie. Muszę mu tam pomóc. I jak jest ten okres grzewczy, to właśnie meble, wszystko ma zamulone od tego pyłu i to muszę codziennie mu tam przetrzeć te meble, blaty i więcej jest tego prania, kąpania jego, bo tapczan też, te przykrycia trzeba mu prać, pościele i w tym jest problem, że właśnie dobrze by było, aby ten gaz miał, nie?